Spotkaniem z pisarzem, felietonistą i dziennikarzem Sławomirem Koprem, który opowiadał o znanych kobietach dwudziestolecia międzywojennego, Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Lubaniu rozpoczęła tegoroczny cykl spotkań autorskich.
Czy w ogóle uważam, że temat kobieta, a historia jest bardzo, był przynajmniej do niedawnego czasu, mocno zaniedbany u nas. A że moimi czytelniczkami są głównie kobiety, no więc piszę głównie o kobietach dla kobiet. Powiedzmy, ówczesne celebrytki to były postacie z pierwszych stron podręczników. A czy o naszych celebrytkach obecnie ktoś będzie pamiętał? Cóż, jaka epoka, to celebryci.
Rozpoczynamy pierwsze spotkanie autorskie po bardzo długiej przerwie.
Na żywo.
Chyba pierwsze w ogóle w tym roku.
Na żywo, no.
Tak, tak, na żywo w tym roku. Gościmy dzisiaj pana Sławomira Kopra, autora ponad sześćdziesięciu książek, jak się okazało, już historycznych, poruszających historię w sposób niepodręcznikowy, niesztampowy. To są książki, które się czyta dla przyjemności. Tytuł dzisiejszego spotkania to Kobiety drugiej Rzeczpospolitej. Taki temat został wybrany, dlatego że akurat w tamtym okresie te kobiety stały się dosyć istotne w rozwoju Polski, a dofinansowane spotkanie zostało ze środków programu Niepodległa. Biblioteka realizuje projekt hashtag tysiąc dziewięćset dwadzieścia w kolorach wolności. Dostaliśmy dofinansowanie dosyć ładne na takie spotkanie, także dzisiaj jest premiera, pierwsze wydarzenie właśnie z cyklu projektowego. Jeżeli będą pytania, no mówię, temat jest taki dosyć głęboki, nie? Tych kobiet się...
Znaczy, poza faktem, że jeżeli będę zbaczał z tematu, to przepraszam, bo mi się czasem zdarza.
Tak. Ale zaczniemy od kobiet, nie wiem, skandalistek ważnych, a później popłyniemy, zobaczymy, co będzie dalej.
Ale wszystko będzie dla nas ciekawe.
Pan Sławomir będzie mówił sam.
A jakie były i jak zachowywały się znane kobiety drugiej Rzeczypospolitej? Były dystyngowanymi damami z wieloma wadami i słabościami. Okazuje się, że chętnie na przykład odejmowały sobie lat.
Odmładzały się w sposób wręcz nieprawdopodobny, czyli pewne rzeczy, delikatnie mówiąc, pozostają niezmienne. Mistrzynią pod tym względem była chyba e, Maria Pawlikowska-Smarzowska i Magdalena Samozwaniec. Wielokrotnie przemalowywały datę powstania obrazu ich ojca, Wojciecha Kossaka, córki artysty. No to, to wręcz było świadectwo ich dat. Chyba z siedem czy osiem razy. Maria Pawlikowska-Smarzowska tu przed, tuż przed wojną występując o paszport odmłodziła się o osiem lat. Ta data już została w jej dokumentach. Nawet piękna Krystyna Skarbek, nasza dzielna agentka, kiedy w pewnym momencie wyrabiano jej fałszywe dokumenty i odmłodzono ją o siedem lat na potrzeby tych dokumentów, nigdy już tego nie sprostowała. Ja kiedyś miałem taką przygodę z Niną Andrycz, no trochę taką dość gwałtowną, gdyż grzebiąc się w jej losach, powiedzmy w okresie drugiej R P, zaczęło mi brakować pięciu lat.
Gdzieś te pięć lat zniknęły. No więc wysnułem przypuszczenie w swojej książce Kobiety władzy P R L, że tak dyskretnie przed wojną się odmłodziła o pięć lat. I nie ma obecnie dziewięćdziesięciu, bo wtedy jeszcze żyła, nie ma obecnie dziewięćdziesięciu dziewięciu lat, tylko sto cztery. Przepraszam, z całym szacunkiem, mama pięćdziesiąt siedem. Jaka jest różnica dziewięćdziesiąt dziewięć czy sto cztery? Dla mnie żadna. Pani Nina Andrycz po tych moich rewelacjach przyznała się, że ma sto dwa. Po czym jak zmarła kilka miesięcy później, okazało się, że miała jednak sto cztery i na jej nagrobku jest ta data właściwa, tysiąc dziewięćset dziesiąty rok. Więc pod tym względem wielkich różnic nie widzę. Tak samo nie widzę pewnych różnic, jeśli chodzi o zachowania wzajemne koleżanek, przyjaciółek między sobą, na przykład pań, które parających się literaturą. Są takie chwile, kiedy jako historyk naprawdę czułem się szczęśliwy, że jestem historykiem, bo mogłem znaleźć coś świadczącego o tym, że ta epoka przedwojenna i współczesna niewiele się różnią. Co prawda ten przykład, który podam, to jest bezpośrednio po drugiej wojnie światowej, ale dotyczy pań, które się zaprzyjaźniły i ich największa eksplozja pisarska była przed wojną, czyli Zofia Nałkowska i Maria Dąbrowska. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku wyszło pierwsze wydanie dzienników Marii Dąbrowskiej w pięciu tomach. Było to wydanie bardzo cenzurowane zarówno przez cenzorów schyłkowego P R L-u, jak i przez wykonawców ostatniej woli Marii Dąbrowskiej, która zażyczyła sobie, że pełne wydanie jej dzienników może być dopiero czterdzieści lat po jej śmierci, czyli około dwa tysiące czwartego roku. To było wielkie wydarzenie wydawnicze, bo w tych pięciu, łącznie z dodrukami, to był nakład siedemdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Ludzie stali w kolejkach, ja sam wstałem, nie dostałem tej książki w ogóle, tych pięciu tomów. Natomiast taka ciekawostka, to było siedemdziesiąt tysięcy egzemplarzy, a w dwa tysiące siódmym roku zaczęła się edycja, która trwała dwa lata, pełnego wydania dzienników w trzynastu tomach. Czy Państwo zgadną, jak, w jakim nakładzie się ukazało? Wtedy było siedemdziesiąt tysięcy, teraz wiadomo, że mniej, ale w jakim?
Dziewięć.
trzysta sztuk.
Wydarzenie dofinansowano ze środków programu wieloletniego Niepodległa na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego w ramach programu dotacyjnego Koalicje dla Niepodległej, zadanie hashtag tysiąc dziewięćset dwadzieścia w kolorach wolności.